Witam, siemanko, właśnie Gripen będzie dzisiaj bohaterem odcinka. Samolot, który, szwedzki samolot, który został dodany do drzewka, wiadomo, szwedzkiego i jak się okazało później również do brytyjskiego. Samolot, który też służy właśnie tam w siłach R P A i z takim skinem również jest w Wielkiej Brytanii. Samolot, który w końcu daje Szwecji i Wielkiej Brytanii możliwość walki na top tierach, możliwość walki z tymi potentatami, jeżeli chodzi o War Thunder i War Thunderowe topki myśliwskie. Możemy walczyć z U S A, Rosją, Chinami, Izraelem i tak dalej, i tak dalej. W końcu dobre uzbrojenie, uzbrojenie również na naziemki. Bardzo dobry samolot, samolot, który kiedyś był bardzo blisko polskich sił powietrznych, bo kiedyś, kiedy my wybieraliśmy F szesnaście, to jeszcze mieliśmy do wyboru właśnie Gripena. Bardzo fajny samolot i zaczniemy sobie od uzbrojenia, które ja Wam za chwilę przedstawię. Dobra, szybkie przedstawienie uzbrojenia. Pierwszy, pierwsze uzbrojenie, które ja Wam przedstawię, będzie to sześć R B siedemdziesiąt cztery M. Jest to odpowiednik A I M dziewięć M w Ameryce na przykład, gdzie F szesnaście C również je ma. Bardzo dobre pociski na podczerwień, możemy lokować z każdej strony, bardzo, bardzo duży plus, że nie zostawia smugi, także moją ulubioną taktyką jakby ataków z zaskoczenia to ta rakieta jest wręcz idealna. Ja wiem, że tam jest znacznik missile, ale samo to, że nie ma smugi, bardzo to jakby polepsza i, i jest jakby lepszy efekt do ataku z zaskoczenia. Drugim zestawem też powietrze-powietrze, raczej w takie pochmurne dni, kiedy mamy bardzo dużo chmur, te rakiety na podczerwień naprawdę będą na blisko, tego zaskoczenia będzie bardzo mało. Wtedy weźmiemy sobie radarówki. Tutaj w szwedzkim Gripenie będzie to R B siedemdziesiąt jeden, a w Wielkiej Brytanii będą to radarówki tak zwane Skyflashe.
dogfighty. One są bardzo podobne, jak nie chyba takie same, zaraz sprawdzimy. Mają cztery machy, dwadzieścia pięć G przeciążenia, szwedzki raczej tak samo. Tak. Oczywiście te radarówki moim zdaniem to, to jest wybór drugorzędny. Dlaczego doszedł teraz Suchoj dwadzieścia siedem, MiGi dwadzieścia dziewięć są już jak jeden cztery jeden, czy Miraże, które mają też radarówki dużo szybsze. W tej chwili są tak szybkie bitwy, więc wydaje mi się, że nasza radarówka jest dość wolna. Mimo tego, że zlokujemy pierwsi, MiG dwadzieścia dziewięć, Suchoje dwadzieścia siedem czy Miraże będą szybsze od nas, jeżeli chodzi o zestrzelenia. Także radarówki tak o, ale oczywiście można wziąć, kiedy na przykład nie mamy widoczności i możemy się posługiwać radarem. Jeżeli chodzi o uzbrojenie naziemki, oczywiście bierzemy te AIMy R B siedemdziesiąt cztery M, bierzemy je do line-upu. Bierzemy również te R B siedemdziesiąt pięć, to jest odpowiednik Mavericków, one są naprowadzane na T V. Przede wszystkim nam się przydadzą do niszczenia przeciwlotniczych zestawów. Mamy tutaj dwadzieścia trzy kilometry zasięgu, także pierwsze co, jeżeli lecimy sobie na ziemki, spróbujmy znaleźć pelotki i dopiero właśnie Pywayami być cele jakieś takie grubsze na laser, no bo niestety panciry i różne inne pelotki czyhają na nas, a dzięki temu, że mamy zasobnik celowniczy Lightning, Lightning dwa, mamy tą lepszą widoczność, tak? Jeżeli nam chmury nie będą przeszkadzać, także bardzo dobry zestaw. W końcu mamy samolot, którym tam coś możemy zrobić nie tylko na blisko, ale również na daleko. Oczywiście ten samolot ma dużo więcej zalet. Uzbrojenie powietrze, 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 ziemia naprawdę już fantastyczne. Dodatkowo możemy mu dać fantastyczną zwrotność. Dlatego rekomenduję dobrą załogę do tego samolotu. Bardzo dużo ma środków zakłócających, dzięki temu zostaje nam na pewno albo wystarczy nam do końca bitwy, możemy tym spamować. Teraz jest dużo tych rakiet dalekiego zasięgu na podczerwień, także flary nam się bardzo, bardzo, bardzo przydadzą. No i to działko, które ma niby teraz mniej ammo na dev serwerze miało dużo więcej, ale to działko, które ma Gripen, naprawdę jest fantastyczne na dwa strzały, na strzała czasami przeciwnicy chodzą. Także naprawdę bardzo fajna maszyna, a to, żeby Wam to udowodnić, zapraszam Was do bitew.
Bitwę rozpoczynamy, rozpoczynamy sprawdzając pogodę. Nie ma chmur, bierzemy sobie M-ki, bo są na podczerwień, łatwo wtedy się atakuje. Z góry jakieś tam chmury nam nie przeszkadzają, żeby zlokować przeciwnika, bo czym czyściej, tym lepiej ta podczerwień. Tu będziemy lecieć właśnie nisko, dopiero się wzbijemy pod koniec na plecy przeciwników, ewentualnie aby lecieć na nich, tylko z różnicą wysokości. Gripenem. Takie uzbrojenie, taki jest tutaj kokpicik, bardzo fajny, bardzo przyjemny z tego co, co widać, R W R, jest radar, bardzo przejrzysty kokpit. Jeżeli chodzi o symulki, wydaje mi się, że też bardzo, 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 bardzo spoko. Jak widać paliwo, bardzo mało paliwa. Wzięte, wzięte to wszystko, resztę w, w dodatkowym zbiorniku, jeżeli jest bitwa, także yy, po prostu go zrzucamy. Mamy kupę flar, jesteśmy tam gdzieś lokowani. Zazwyczaj te flary pasuje w jakiś czas puścić, bo mamy przeciw yy, rakiety E T w Suchojach. No i tutaj się wzbijamy. Widzimy, że jest z przodu czysto. Wzbijamy się na taką wysokość, aby nas, żeby raczej nie widzieli nas. Każdy raczej patrzy przed siebie, a nie w górę. Mamy tutaj przeciwników ruchu, ale mam nadzieję, że się nie skapną. No jesteśmy na takiej wysokości również, że nie ma za nami smugi, także nie zwracamy na siebie uwagi. Tutaj raczej ludzie flarują w tej pierwszej fali, tu będzie ciężko, ale widzimy tam grupkę przeciwników, w której, w którą pójdzie atak pierwszy, tak? Mamy pierwszą F szesnaście, strzał, kolejna F piętnaście, kolejna F piętnaście. Trzy rakiety już poszły. Niestety swój, ale dwa samoloty już są przeciwnika, jak to powiem, no w ziemi. Trzeci poleciał do ziemi. Wszystko to wleciało jakoś tak z zaskoczenia. No i mamy tutaj smugę, czyli przeciwnik gdzieś co sobie tam wysoko leci. Także będziemy też go atakować od dołu. Upewnijmy się, że jest dobra odległość. Widzimy, że samolot nie jest jakoś szybki. No ale czwarty frag wszedł, także naprawdę ten set z sześcioma M K-ami moim zdaniem najlepszy. Nie ma sensu radarówek brać, no ale zawsze bitwa nie wyjdzie, tak? Tutaj na przykład weszliśmy w bitwę zbyt szybko, Su dwadzieścia siedem nas dojrzało, no i niestety zniszczyło. Tutaj kolejna bitwa, widzimy jakieś tam chmurki, także weźmiemy sobie zestaw z radarówkami.
Paliwo, wszystko się zgadza. Bardzo podobnie lecimy, bardzo nisko do lewej strony. Używamy tutaj T W S-a, aby mniej więcej zobaczyć, gdzie są przeciwnicy, aby mniej więcej też się pozycjonować co do tych przeciwników. Wiemy, że przed nami jest co najmniej dwóch, trzech. No, także tutaj mniej więcej sprawdzamy sobie. No i pierwszy lok pod trybem A C M, wystrzeliwujemy radarówkę. No nie jest to E R K ani szybsza matra w Miraża. Ale tutaj dojrzymy kolejnego. Bardzo fajna wysokość przeciwnika, żeby ta radarówka weszła. Miraż, gdyby puścił sobie radarówkę, wydaje mi się, żeby prędzej zestrzelił tego. Mamy krytyka, F czternaście na szczęście uderzyła w, w naszego krytyk w F piętnaście, no ale pasuje go dobić. Kolejny F piętnaście nas atakuje, dużo flar. Się udało. Jak widzicie, lekka mgiełka. Ta rakieta nie chce zlokować, także podchodzimy. No niestety za szybko to poprawić. Bardzo te przeciążenia yy, usypiają pilota. Ale jak widzimy, to krytyczne uszkodzenie jest na tyle potężne, że, yy, że i tak yy, gościu jest zniszczony. Więcej w tej bitwie nie zrobiłem. Niestety zabrakło przeciwników. Te bitwy są naprawdę strasznie szybkie. No i trzeba naprawdę bardzo walczyć o przeciwnika, o fragi i tak dalej. Zagrałem dosłownie trzy cztery bitwy. Dałem wam to, co najważniejsze. Radarówki, jak widzicie, no nie mamy ich najszybszych w grze, także ja proponuję sobie odpuścić, chyba że tam są chmury. Co do naziemeczek, no bardzo podobny secik macie w F szesnaście C, bardzo duże zasięgi, także trzeba bardzo uważać na te peloty, ale jeżeli pierwsze zestrzelicie Maverickami, także powinniście sobie tam wyczyścić to wszystko. No ale jeżeli chodzi o resztę, to chyba widzicie, że ten Gripen ma naprawdę bardzo duży potencjał. Wydaje mi się, że jeżeli dojdziecie do tych emeczek, do tych emek rakiet, to naprawdę będziecie robić bardzo, bardzo dobre wyniki. Oczywiście włączajcie się w odpowiednim momencie. Wydaje mi się, że pogracie te, te bitwy, to naprawdę wczujecie się w ten samolot i naprawdę dacie radę robić takie wyniki, jak tutaj właśnie na filmie. A tak to wszystko ode mnie. Dzięki, że czekaliście tyle na film, ale naprawdę teraz wszedł idealny, mega super patch. Myślę, że omówimy sobie więcej samolotów.
A na dzisiaj już dzięki wielkie. Zasubskrybujcie, jeżeli jesteście pierwszy raz, jakiś tam like, dajcie może jakiś komentarz, jaki może samolot następny. A tak to zapraszam na streamy. Do zobaczenia na nich i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!